Cześć, z tej strony Blaszak i witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku za każdym razem, kiedy podskoczę, dostaję randomowy efekt. Może być to szybki bieg, może być to wysoki skok, może być to też zatrucie. Tylko że jeżeli nie będę skakać przez trzydzieści sekund, datapack wymusza to na mnie i jeżeli tak nie zrobię, to ginę. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba. No i tak mówię od razu, po odcinku, po nagraniu tego odcinka trochę siadła mi psycha, ale to zobaczycie, jeżeli obejrzycie do końca. Więc to, zacznijmy grę. Nie wiem, czy to będzie dosyć łatwe. Jak coś próbowałem już e, e, grać na tym i, i wiecie co, to jest ciężkie. Ja nie wiem, jak ja w ogóle będę wchodzić na górki. Póki co nie mam aż takich złych rzeczy. O, yy, owieczka. Dobra, chyba najpierw zbiorę sobie drewno. Yy, i, I ogarnę sobie chyba, wiecie co? Ogarnę sobie schodki. Ponieważ najważniejsze, żeby ogarnąć sobie schodki, żeby nie musieć cały czas skakać, i krówki, i duże żelaza. Ponieważ będę miał... Dobra, musiałam podskoczyć. Czemu ja tak dużo, długo kopię? A, dobra, mam efekt, który daje mi, że nie mogę kopać, ale teraz już się na szczęście skończył. Nice. E, dobra, wykopię sobie to. I chcę jak najmniej skakać, jak się da. No ale y, na tym wymusza mnie po prostu. Y, wymusza na mnie ten datapack skakanie. I nie wiem, czy nawet sobie nie zrobić coś takiego, ułatwić sprawę, bo ja dobry w Minecrafta nie jestem. Żeby sobie dać, no ewentualnie dam sobie, żeby mi y, itemki nie znikały. Przez to, że testowałam sobie tego datapacka, czy on działa i jaki on w ogóle jest, to już jest noc, co mnie niezbyt, y, no nie podoba mi się to. Więc chyba będę musiał się wkopać y, lub coś takiego. Też mało co widzę. Dobra. Skopałem sobie jak najwięcej drewna. Craftingu sobie weźmiemy. I robimy sobie patyki. O nie, muszę skakać, bo mnie zabiją. Bo jeżeli, jakbyście nie wiedzieli, to jeżeli nie skoczę, e, w takim razie od razu mnie zabije i muszę iść na... Myślałam, że to jakiś mob i się wystraszyłem. Dobra, yy, mamy tak. Zrobię sobie narzędzie, tylko kilof zrobię, bo nie ma co. No i zrobimy sobie schodki. O nie, mamy lewitację. Drugi raz podskoczyłem. Nie po, yy, niepotrzebnie. Niepotrzebnie. Wiecie co? Yy, może... O nie. Dobra. Kiedy mi się kończy lewitacja? Lewitacja mi się kończy dopiero za piętnaście sekund.
No, no nie powiedziałbym, że jestem z tego zbytnio zadowolony. Bo nie jestem. No ale trzeba jakoś przejść Minecrafta. Dobrze, skończyła mi się na szczęście. I trzeba się teraz wkopać po kamień. No nic tu nie widać, bo shaderki fajna sprawa, ale mimo wszystko no mało co widać na shaderach. Zbierzmy sobie trochę kamienia, żeby mieć narzędzie podstawowe. Może i timeseta nie będę robił, ale jeżeli serio mi nie będzie iść... Wiecie co? Zabuduję się lepiej. Dobra. Jakbym miał dostać lewitację. Tego bym na pewno nie chciał, bo jak ma się lewitację, to nie wiadomo, co można zrobić. Nic prawie nie można zrobić. Możesz sobie czekać na powolną śmierć. No chyba, że ten. Dlatego muszę obczaić krówki. I spróbujemy przejść Minecrafta, ale no... Bardzo bym chciał, żeby mi się to udało. Ale yy, nie wiem, czy mi się to uda. Raczej nie. Yy... Zrobimy coś takiego? Czy tak to działa? Nie, tak to nie działa. Hop! O Boże, już, już zaczęło mi... E, nie wiem, czy to słyszycie, ale kiedy zostało mi kilka sekund do podskoczenia, to mam przynajmniej dźwięk, co jest fajne. Dobra, siekierę muszę zrobić. Jeszcze. I jak już mam siekierkę, to już mam prawie wszystko. No nie wiem, miecz mogę... No nie! Przynajmniej jestem blisko spawna. Od... Dobra, nie, nie zginę, nie zginę, nie zginę. Nie zginąłem. To nie jest źle. Też problematyczne jest to, że chyba siekierki się nie opyla robić. Dlaczego? Dlatego, że żeby dobrze bić siekierką, musisz podskakiwać. No a jak wiadomo, z podskakiwaniem nie jest jakoś najlepiej. Znaczy, podskaki- jeżeli chodzi o podskakiwanie, to no jest dosyć ciężko. O nie! Poisona dostałem! O Boże. Na szczęście poison, może i nawet jak jest mocny, bo to jest najmocniejszy poison, to jest poison dwójka. Najgorsze jest to, że nawet te efekty, każde jest na drugim poziomie. Nice! O Boże, ta gra... Aha, to się nie zapowiada dobrze. Ja nie wytrzymam. Nie, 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 nie da się przejść tej gry. Czy może mi zejść brak widzenia? Znaczy, no po prostu ślepota? Dobra, sobie podskoczę, tylko niech mi zejdzie ślepota, bo już teraz to nic nie wi... U. Teraz to już wszystko widzę. I widzę, że nie wiem, gdzie są moje przedmioty.
Dobra. Doczołgałem się do jak, jakoś do tego drewna. I zbiorę sobie po prostu drewienko jak najwięcej i spróbuję przeżyć. A jeżeli nie, to chyba wiecie co? Chyba będzie jednak y, granie, y, granie trochę, trochę tak mm, słabiej, ale mm, ja sobie zrobię, żeby mi itemki nie znikały, bo jeżeli tak to będzie wyglądało, to cały czas będę tracił itemy i to nie będzie miało sensu e, i odcinek będzie polegał na tym, że robię to samo, tylko przez cały czas. Więc jeżeli jeszcze raz zginę, no to robię to w ten sposób, tak jak mówię. E, ponieważ no, odcinek będzie nudny. A nie na tym to polega. O, zrobię tak. Mam niewidzialność, nie jest źle. Robimy drewienka i spróbujemy zajść jak najdalej się da. W Minecrafcie. Co dostałem? Jaki efekt? Chyba nie dostałem. Nie. Teraz dostałem efekt. O, węgiel! To mi się przyda. Jeżeli chodzi o jakieś jaskinki. Jakby coś, ja wiem, że nie muszę tyle kobla zbierać i to mi się nie opyla, ale i tak to zrobię. O, o. Mam nadzieję, że to nie będzie to, co myślę. Hop. Dobra, żyję, żyję, żyję. To jest... Trzeba doceniać takie chwile, że się żyje. Nie no, upieczmy sobie to jedzonko. Uff, już się bałem, że będzie lewitacja, a jakby była lewitacja... A w sumie to jest woda, to nie byłoby aż tak... To nie byłaby taka dyduwa. Dobra, mam jedzenie. O nie, znowu muszę skakać. Hop. No, przynajmniej jest woda. To i możemy się rozejrzeć. Nie jest aż tak źle. Zobaczmy sobie, czy jest tu jakaś wiocha. O, tam jest kanion, to pójdziemy sobie tam. Wiecie co? Ej, trzeba ogarnąć żelazo i wiaderko, jak coś. Jakbyśmy mieli walić wiadro, to, to też się przyda. Ogólnie to żelazo jest bardzo potrzebne. Żelazo do wiaderek z mlekiem i wodą. Nie, ja, ja nie wytrzymiem, no. Ja nie wytrzymiem. Nie mam żarcia. Cały czas mi daje jakieś efekty typu lewitacja. Ja, ja, ja nie wytrzymiem, no bo potrzebuję, no mleczka. Mleczka potrzebuję, ni. Dobra, mm, lewitacja mi się na szczęście kończy za dziesięć sekund. Uhu. Ale zaraz będę miał jakiś pewnie inny efekt. No wszystko mnie prawie zabije, przecież mam pół serduszka, już kolejna noc. Nie, ja nie wytrzymiem. Stop. Cały czas przez następne pół godziny, czterdzieści pięć minut odcinka próbowałem cokolwiek zrobić. Przynajmniej zdobyć jedzenie, zdobyć żelazo, ale co chwilę je po prostu traciłem. I postanowiłem, że nie, że ja już zakończę odcinek, ale szkoda by mi było nie wrzucać w ogóle tego odcinka, chociaż nie należy on do najlepszych. Dlatego, że poświęciłem na niego po prostu za dużo czasu i było mi po prostu by szkoda czasu poświęconego na nagrywanie go i montowanie. Więc mam nadzieję, że przynajmniej wam się podobał. Za niedługo zobaczycie końcówkę, co się stało dalej, ponieważ no nie byłem w najlepszym... E, no nie, nie było mi najlepiej. I, I możecie dać łapkę w górę, chociaż nie musicie, ponieważ no, ten odcinek nie wyszedł jakoś najlepiej. I nie, nie jestem z niego zadowolony. Tak w sto pro-, w stu procentach chyba nigdy nie będę. Ale możecie chociaż zobaczyć, co się stało, kiedy już s-, byłem na takim wykończeniu, że już nie dawam rady. Wal się. Wal się.